Kluczka.pl. Z przywiązania do przygody. Rewolucyjny kubek termiczny z automatyczną blokadą, za pomocą której jednym naciśnięciem szczelnie zamkniesz gorący napój. Kubek termiczny wykonany z wysokogatunkowej stali nierdzewnej. Dzięki podwójnym ściankom temperatura napoju, niezależnie czy jest to gorąca herbata, czy zimny napój izotoniczny, będzie utrzymywana jeszcze przez długi czas po jego wlaniu. Doskonałym rozwiązaniem jest tutaj nakrętka z ustnikiem, która posiada przycisk blokujący przepływ płynu. Rozwiązanie jest dobrze znane z termosów, zapobiega rozlewaniu. Zewnętrzna powierzchnia kubka pokryta jest warstwą antypoślizgową, która zabezpiecza przed przypadkowym wypuszczeniem, kiedy trzymasz go w rękawiczce czy zamarzniętej dłoni. Od spodu znajduje się antypoślizgowa podkładka, która również chroni kubek przed uderzeniami o podłoże. Wysunięty, wyprofilowany ustnik. Pojemność 375 ml. Kluczka.pl. Z przywiązania do przygody.